Info Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z U S A.
O, dzień dobry. Przepraszam Was Państwa, ja dopiero co z wesela wracam, ale jestem tutaj dla Was. A w dzisiejszym odcinku Info Ameryka, proszę Państwa, yy, trzy samochody, yy, amerykańskie muscle cary polecane przez nas do pięćdziesięciu tysięcy złotych, fenomen tak zwanego CARIKAZE'a, wytłumaczę Wam, co to jest, oraz ekstremalny Dodge Ram. Zapraszam. Zaczniemy sobie, drodzy Państwo, od tak zwanych samochodów siłowych w wolnym tłumaczeniu, czyli muscle cars, mięśniowych samochodów. No i tak naprawdę od razu możecie się domyślić, że nie będzie tutaj segmentu niepolecania jakiegoś samochodu, bo tak naprawdę yy, polecamy Wam wielką trójkę yy, tych pojazdów, właśnie amerykańskich samochodów siłowych, muscle carów. Wszystkie te samochody możecie zdobyć w rocznikach między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące siedemnastym, wszystkie z silnikami V osiem. Już Wam po kolei tłumaczę, o co chodzi. Pierwszą propozycją jest, proszę Państwa, Ford Mustang szóstej generacji z roczników takich, jak wspominałem wcześniej, z silnikiem pięć zero o mocy około czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych w skrzyni albo manualnej, albo sześciobiegowej automatycznej, bo na polifta dziesięciobiegowego nie ma co tu liczyć. Yy, samochód możemy dostać w wersji coupe, cabrio z przebiegiem do około stu tysięcy mil, może stu dziesięciu tysięcy, yy, bo takie widełki trzeba sobie zawsze założyć. No i Mustang jest, wiadomo, oczywiście Mustangiem. Taki egzemplarz, jaki macie tutaj przedstawiony na obrazku. Myślę, że spokojnie zmieścimy się do pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom. Pamiętajcie tylko, że cena pod dom nie zawiera w sobie akcyzy, naprawy oraz kosztów rejestracji i konwersji na warunki Unii Europejskiej. Kolejnym z takich samochodów jest, moi drodzy Państwo, Dodge Challenger z roczników również dwa piętnaście dwa siedemnaście z silnikiem kultowym, wspaniałym pięć siedem Hemi. Zależny, jakby zaletą Dodge'a Challengera w stosunku do Mustanga, czy tam do kolejnego samochodu, który zaraz Wam przedstawię, jest to, że istnieje możliwość zamontowania, zamontowania do niego instalacji L P G, przez co Challenger jeździ sobie taniutko, zgrabniutko i bardzo fajnie. Challengera możecie dostać w różnych pakietach wyposażeniowych, znaczy pakietach w różnych opcjach. Fotele mogą być skórzane, alkantarowe, podgrzewane, wentylowane, co tyczy się również Mustanga. W Challengerze również możecie uświadczyć skrzynię manualną oraz skrzynię automatyczną ośmiobiegową produkcji Z F A. I co by tu jeszcze więcej powiedzieć o Challengerze? Challengera znacie doskonale, bardzo dobrze i takiego Challengera spokojnie do pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom będziemy w stanie dla Was ogarnąć. No i ostatnim samochodem jest, proszę Państwa, Chevrolet Camaro z tych samych roczników produkcji, z silnikiem V osiem, sześć i dwie dziesiąte litra, o mocy czterystu sześćdziesięciu koni. A, jeszcze o Challengerze. Challenger posiada w swoim, jakby w swojej stajni trzysta siedemdziesiąt pięć koni, więc jest jakby najsłabszy z całej tej trójki, ale najbardziej przystępny do używania na co dzień. Mustang jest złotym środkiem, można powiedzieć, a Camaro jest taką bardziej sportową opcją, jeżeli ktoś potrzebuje takich wrażeń. Skrzynia biegów albo manualna, albo dziesięciostopniowa automatyczna. Wyposażenie oczywiście również różne, uszkodzenia lekkie, przebieg około sto tysięcy mil maksymalnie i do pięćdziesięciu tysięcy złotych takie samochody, taką trójkę dla Was bez żadnego problemu ogarniemy i znajdziemy. A tymczasem przechodząc do newsów to, y, tego odcinka, y, CARIKAZE, co to jest? Już Wam tłumaczę. W mieście w stanie Ohio zwanym Columbus y, występuje coś takiego jak CARIKAZE. I to jest kategoria praktycznie tylko w Ameryce. Y, to jest taki lokalny fenomen y, miasta Columbus, gdzie kierowcy po prostu upodobali sobie z jakiegoś powodu talent do wjeżdżania w budynki. I jakby nie mówimy tu o jednym czy tam dwóch przypadkach tego całego procederu, tylko mówimy tutaj, że no, to się dzieje regularnie. Cierpią restauracje, domy mieszkalne, sklepy, jakieś obiekty użyteczności publicznej, nawet szkoły jazdy, szkoły w ogóle, ogólnie szkoły też występowały w tym procederze. No i po prostu ludzie zaczęli sobie to <laughs> wrzucać do internetu, zdjęcia z miasta Columbus, w których ludzie wjeżdżają w budynki. I stało się to swoistym, swego rodzaju memem, jakby no, ja nie potrafię sobie osobiście wyobrazić czegoś takiego, żeby dla mema wjechać w budynek. No ale Ameryka, wiecie, make America great again, no to Ameryka jest taka great, że po prostu ludzie z radości nie wytrzymują i wjeżdżają w budynki po prostu. No dla nas to lepiej, no jakby te samochody, jeżeli lekko wjeżdżają w te budynki, no to znajdują się później, tam się dzieją rzeczy w tle, ale nieważne, nas to nie zatrzyma, w przeciwieństwie do budynków, które zatrzymują Amerykanów i ich samochody. Yy, tak się właśnie dzieje i te samochody później będą trafiały na Copart, na E I i my później będziemy dla Was licytować, więc później będziecie mogli mówić, że macie samochód mem. A kolejnym z newsów jest, proszę Państwa, Ram tysiąc pięćset z rocznika dwa tysiące dwudziestego szóstego, który powstał w współpracy, znaczy można powiedzieć tak. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Trzeba nadążyć. Powstał taki protoplasta Dodge'a Rama S R T dziesięć. Ram S R T dziesięć miał y, ośmiolitrowy silnik w układzie V dziesięć z Dodge'a Vipera o mocy pięciuset koni mechanicznych. Ram, który Wam przedstawiam w tym momencie, to jest taki lowered Ram, czyli obniżony i powstał on yy, poprzez taką, można powiedzieć, nie wiem, podmarkę zwaną Direct Connection. Direct Connection to jest, proszę Państwa, yy, odnoga Dodge'a, yy, której możecie sobie swoje, do swoich samochodów, czyli do Challengerów, Chargerów, Durango, do Ramów kupić sobie części performance'owe prosto z fabryki, a nie do części jakby od zewnętrznych firm tuningowych. No i taki Dodge właśnie, właśnie przepraszam bardzo, taki Ram właśnie powstał, obniżony na felgach dwudziestkach dwójkach, oponach trzysta pięć.
Czarny ze złotymi akcentami, z silnikiem pięć siedem Hemi, doładowany trzylitrowym kompresorem, co krzesa z siebie moc sześciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych. Cena startowa takiego samochodu to jest dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. No i standardowo ten samochód wychodzi w napędzie na tył, jak Ram, jak Dodge Ram S R T dziesięć, ale za dopłatą około czterech tysięcy pięćdziesięciu dolarów możecie kupić sobie, dokupić sobie napęd na cztery koła w takim samochodzie. Nie jest to samochód, który będziecie wykorzystywać w terenie na pewno, no ale taki street killer, można powiedzieć, limitowany Ram tysiąc pięćset, który powstał. No i oczywiście możecie go kupić normalnie w salonie, już zrobionego, stuningowanego, w dowolnym salonie Dodge'a. Możecie taki samochód sobie zamówić, kupić, a my Wam możemy taki samochód sprowadzić do Polski. Więc jakby nie ma żadnego problemu z tym, bardzo chętnie to zrobimy. No i być może zrobimy jakiś odcinek, jeżeli ktoś będzie się kwapił do tego, żeby taki samochód sobie sprowadzić. Bardzo chętnie będziemy tym zainteresowani. Mi osobiście się taki Ram podoba. Ja ogólnie lubię obniżone samochody, a nie podwyższone. Także w moje serduszko ten samochód trafia. Naprawdę. A tymczasem przechodzimy sobie do pięciu ostatnich wylicytowanych przez nas samochodów. Zapraszam. Dobrze. Przechodząc do ostatnich wylicytowanych przez nas samochodów, zaczynamy sobie od, proszę Państwa, Chevroleta Camaro z rocznika dwa tysiące dwudziestego z silnikiem sześć przecinek dwa litra, skrzyni manualnej z przebiegiem dwadzieścia sześć tysięcy osiemset mil. Samochód został y, kupiony bez uszkodzeń i został kupiony za trzynaście i pół tysiąca dolarów, co da nam pod dom około siedemdziesiąt dziewięć i pół tysiąca złotych. Samochód, jak widać, jest w bardzo jaskrawym, limonkowym kolorze. Może się to podobać lub nie, w każdym razie no mi się podoba. To taki trochę Kawasaki Green można powiedzieć, ale, no nie, ale też nie. Yy, oryginalny kolor Chevroleta. Ktoś bardzo był odważny od zamawiając sobie ten kolor. Bardzo odważny był też klient, który zdecydował sobie się ten samochód zakupić. Yy, za co szanuję bardzo serdecznie. Na pewno będzie ten samochód się wyróżniał na drodze. Yy, cena również była przystępna jak za samochód bez uszkodzeń i przebieg, który w tym samochodzie się legi-, ten samochód się legitymuje. Tak więc bardzo fajny zakup, bardzo fajny samochód za bardzo, bardzo fajną cenę. Kolejnym samochodem, jaki znajduje się na naszej liście, jest, proszę Państwa, coś takiego, co się nazywa, taki twór śmieszny, Land Rover L R cztery, czyli po naszemu Discovery. Tylko że Discovery w takiej wersji, która nie występowało na rynku europejskim, mianowicie w wersji pięć zero V osiem, moc trzysta siedemdziesiąt koni mechanicznych. Samochód legitymuje się uszkodzeniem takim, jakim widać, czyli lekko uszkodzony przedni zderzak, prawy przedni błotnik i sierp tego błotnika. Auto ma przebiegu sto pięćdziesiąt siedem tysięcy mil, dosyć dużo, ale Yy, oczywiście no, jest to około dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc nawet bez tragedii w sumie. No i auto takie zostało wylicytowane za dwa tysiące sześćset dolarów, co daje nam pod domem kwotę około trzydziestu jeden i pół tysiąca złotych za tak naprawdę kawał samochodu, no bo taki Land Rover Discovery waży no, prawie trzy tony. Posiada w sobie bardzo dużo wyposażenia, bardzo dużo miejsca przede wszystkim do siedzenia i do egzystowania. No i pięć zero V osiem napędza ten silnik, ten samochód naprawdę bardzo sprawnie. Taka można powiedzieć troszkę, nie wiem czy mniejsza, czy większa alternatywa dla Range Rovera, na pewno wydaje mi się, że chyba bardziej terenowa. Ale ogólnie bardzo fajny samochód, nietypowy dosyć import, co jakby wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajną sprawą. Następnym pojazdem jest nie lada sportowy wóz, mianowicie Ford Krawędź, czyli Ford Edge w wersji S T. Uszkodzenie gradobicie, więc bez jakiejś tragedii, będzie wystarczyło tylko i wyłącznie jakby no, wymienić panoramę i powyciągać jakieś tam wgniotki. Samochód posiada silnik dwa siedem, napęd na cztery koła, moc ponad trzysta koni mechanicznych, więc mamy tutaj dosyć grubo. Samochód został kupiony na aukcji za siedemnaście tysięcy trzysta dolarów i wyjdzie przy tej kwocie około dziewięćdziesięciu trzech tysięcy złotych pod dom. A i ważna rzecz, samochód jest z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc świeżynka. Edge to jest samochód, który już troszkę coraz mniej się, można powiedzieć, importuje. No, ale czasami trafiają się też takie rodzynki jak właśnie S T-ki, czy tam fajnie wyposażone Titanium ze świeżych roczników. No i to jest samochód, który można umiejscowić tak klasowo, jak B M W X trzy troszkę. A wersja S T, taka usportowiona, na pewno dostarczy jakichś tam emocji z jazdy. Naprawdę bardzo fajny samochód w dobrej cenie i z dobrego rocznika i z dobrym uszkodzeniem. Następne auto to Ram tysiąc pięćset w wersji Sport z rocznika dwa tysiące szesnastego, czyli czwarta generacja, wyposażona naprawdę bardzo fajnie z tego, co ja tutaj widzę. Um, Uszkodzenie również jest całkiem spoko, bo samochód ma do ubrania po prostu przód, um, jakiś tam błotnik, lampy, maskę do wymiany, zderzak, grill i tak dalej i, i tak dalej. Naprawdę totalnie bez tragedii. Fajny bordowy kolor, chyba wydaje mi się, że jest to Octane Red, czyli kolor, który na przykład no, mi osobiście bardzo się podoba. Pirotechnika niewystrzelona. Przebiegu mamy w tym aucie sto, niecałe dziewięć tysięcy mil. Silnik oczywiście pięć siedem, napęd na cztery koła. No i został kupiony ten samochód na aukcji za siedem tysięcy osiemset dolarów, co daje nam pod dom kwotę około pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Co za Rama czwartej generacji, wydaje mi się, szczególnie w tej konfiguracji, jest naprawdę bardzo, bardzo fajną kwotą. Bardzo fajna baza do naprawy, do dalszego jeżdżenia, użytkowania, naprawić, gaz założyć i śmigać. No i ostatnim autem na dziś, proszę Państwa, jest Volkswagen Atlas w wersji Sport Cross z rocznika dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Uszkodzony w przód, do wymiany błotnik, maska, lampa, pas przedni, belka, grill, no i tyle. Wersja S E, czyli nie jest to jakaś mega wyposażona wersja, ale mamy dwukolorową tapicerkę, oczywiście dodatkowy ekran, multifunkcyjną kierownicę i tak dalej, i tak dalej. Przebiegu w tym samochodzie mamy dwadzieścia trzy tysiące sto mil. Silnik trzy przecinek sześć litra, dwieście siedemdziesiąt pięć koni. Silnik fajny, już go te, kiedyś testowałem takiego Atlasa tutaj u nas na kanale, także możecie sobie poszukać kilka odcinków wstecz i zobaczyć sobie test takiego samochodu. Auto zostało na aukcji wygrane za dziewięć tysięcy sześćset dolarów, co daje nam pod, pod dom kwotę około sześćdziesięciu trzech tysięcy złotych. Także za takiego Atlasa z dwudziestego pierwszego roku wydaje mi się również, że jest to bardzo, ale to bardzo dobra cena. No i w tym momencie co, proszę Państwa? Ja, człowiek elegancki pan, co stolca nie ma na podeszwie, żegna się z Wami. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, dać lajka i oglądać kolejne odcinki i importować z nami samochody. Dziękuję, trzymajcie się, na razie, do widzenia.
Info Ameryka. Twoje źródło wiedzy o imporcie z U S A.